Witam w prezentacji i montażu 57 numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy prawy i lewy wspornik zbiornika, uchwyt zaworu, wąż zbiornika, klakson, osłonę klaksonu, zawór trójdrożny, wąż chłodnicy, zawór węża i rurę.
W tym numerze do przedniej belki został przymocowany klakson, dwa wsporniki zbiornika i został zmontowany wąż. Po montażu części z 57 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami, kierunkowskazami i światłami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem logo Stara, przedni zderzak, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, silnik, tester, tylną i przednią część ramy z częścią przedniego zawieszenia, czteroma kołami, trzy mosty napędowe, zderzak ze światłami, tablicą, hakiem, wciągarkę z silnikiem, liną, wały napędowe, przednią belkę, tarczę hamulcową, węże, kierownicę i dwa przednie koła. Numer 57. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazane węże po montażu. Star SA FS SHL, część pierwsza. W latach 90. XX wieku zakłady w Starachowicach znalazły się w trudnej sytuacji finansowej. Próbując dostosować się do nowych realiów, zamówień jednakże wciąż nie brakowało. Dlatego w ofercie znalazła się szeroka paleta pojazdów i podwozi przeznaczonych do zabudów specjalnych. Jedno z takich podwozi wraz z nadwoziem samowyładowczym trafiło na badania do ITS na początku 1997 roku. Była to odmiana Stara 1142C. Badania w ITS. W kwietniu 1997 roku w Zakładzie Homologacji i Badań Pojazdów Instytutu Transportu Samochodowego ITS przeprowadzono skrócone badania homologacyjne samochodu ciężarowego samowyładowczego marki Star SA FSS SHL. Pracę wykonano dla fabryki samochodów specjalizowanych SHL SA w Kielcach. Zgodnie z zamówieniem numer TTK 1 32 S 97 z 10 lutego 1997 roku. W ITS zlecenie to otrzymało numer 2405 ZBH 97. Sprawozdanie zakończonych badań powielono w 8 egzemplarzach, z czego poza ITS jeden egzemplarz trafił do Departamentu Ruchu Drogowego Ministerstwa Transportu i Gospodarki Morskiej, a 3 egzemplarze do firmy FSS SHL w Kielcach, która wykonała zabudowę na podwoziu wyprodukowanym przez zakłady starachowickie. Pozostałe egzemplarze przekazano do zakładu ZBH oraz Biblioteki i Archiwum ITS. Badania homologacyjne miały na celu sprawdzenie zgodności cech pojazdów z danymi producenta oraz wymaganiami obowiązujących przepisów. Podstawę obowiązku przeprowadzenia badań stanowiło rozporządzenie Ministra Transportu i Gospodarki Morskiej. Obiekt i zakres badań. Obiektem badań był samochód ciężarowy marki Star SA typ 1142C o numerze podwozia SUS 1142 CES 0010170 i numerze silnika 08664, wyprodukowany w 1995 roku, dostarczony do ITS przez producenta jako tzw. typ podstawowy pojazdu. Mamy zdjęcie Stara SA FSS SHL badanego w ITS w 1997 roku. Mamy zdjęcie informacji, że pomiary trakcyjne przeprowadzone w ITS odnosiły się do wersji samochodu ciężarowego samowyładowczego z wywrotem trójstronnym typu 1142C 3W 807 6. Mamy tabelę z porównaniem danych zgłoszonych przez producenta z wynikami badań w ITS samochodu Star 1142C 3W 807 6 i dwóch typów rodziny. Mamy zdjęcie tyłu badanego Stara SA FSS SHL, dźwig Tatra 111R. Mamy zdjęcie dźwigu Tatra 111. Podobny pojazd był badany w ITS w 1959 roku. Mamy zdjęcie informacji, że ogromną zaletą Tatry 111R była duża zdolność pokonywania mocno nachylonych wzniesień.
Nie na polskie drogi. Samochód ciężarowy dźwigar do ładunków ciężkich pni drzew marki Tatra typy 111R nie nadawał się do prac leśnych w polskich lasach, ponieważ rozstaw kół nie zgadzał się z szerokościami dróg i przesiek leśnych stosowanych w Polsce. Do tego dochodziły częste awarie mostów napędowych, odkształcenia ram podwozi, co czyniło ten pojazd kłopotliwym. Mamy tabelę z masą i naciskiem na osie dźwigu Tatra 111R. Wnioski. Na podstawie przeprowadzonych obserwacji i analiz stwierdzono, że samochód ciężarowy Tatra 111R z dźwigiem nie pracował zadowalająco w warunkach terenowych leśnych, a jego wartości eksploatacyjne z tego tytułu była niewielka, nieproporcjonalna do kosztów pojazdu i jego utrzymania. Zalecono jednak kontynuację obserwacji. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli dół zbiornika wody, góra zbiornika wody, płyta zbiornika, dysza wody, uchwyt kabiny, zawory hydrauliczne, siłownik. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.